Nie chcemy, żeby uśmierzanie bólu
ograniczane było jakimikolwiek limitami NFZ.
Porą przyjęć lekarza,
kolejką oczekujących na wizytę,
zamożnością śmiertelnie chorej osoby,
jej popularnością, wiekiem,
zaradnością jej rodziny lub przyjaciół.
Chcemy nieść ulgę w cierpieniu każdemu człowiekowi, który tego potrzebuje.
Wierzymy, że każdy z nas ma prawo do godnego życia.
Bez bólu i cierpienia, aż do ostatniej minuty.
A odchodzić powinien bez strachu i poczucia samotności.
Tak jak śmiertelna choroba nie wybiera i dotyka każdego.
Bez względu na wiek,
urodę,
płeć,
kolor skóry,
wyznanie
czy inteligencję.
Tak my chcemy móc stać ponad podziałami.
Bo dla nikogo nie może zabraknąć miejsca w hospicjum,
środków przeciwbólowych,
sprzętu ułatwiającego oddychanie,
czy pieluchy w rozmiarze XS lub XXL.
W dobie drogich i głośnych kampanii reklamowych
zwykły, umierający człowiek,
często stary i schorowany,
nie jest wystarczająco atrakcyjnym produktem marketingowym, aby przekonać do swoich potrzeb tłumy.
Zresztą po co pomagać komuś, kto i tak umrze?
Po co? Bo każdego z nas czeka śmierć.
Najnowsze badania wykazują, że co czwarty Polak w ciągu najbliższych 10 lat
zapadnie na chorobę onkologiczną.
Nie chcemy straszyć, ale uświadomić,
że opieka hospicyjna będzie coraz bardziej potrzebna.
A teraz zamknij oczy i pomyśl o czterech najbliższych ci osobach. Kto jest tą czwartą?
Nie jest jeszcze za późno na ratunek.